Siema moi kochani, to ja Bobko810 i witam was już w chyba w piątym odcinku z naszej serii Happy Wheels. <clears throat> Tak, dzień dobry, witam was w moich sławkach kochanych. I możecie zauważyć, że sceneria jest inna, ponieważ miałem przemeblowanie w pokoju, teraz widać drzwi, chyba mojego kościotrupa. Ale mam nadzieję, że to jakoś nie zmieni strasznie całego nagrania. To dobra. Lecimy. <clears throat> Chwileczkę, jeszcze sobie stoper tutaj włączę. Dobra. Tutaj pięknie stoper i start. Okej. To pierwszy nasz poziom będzie Killer Toilet V1. <gasps> O nie. Proszę. O. Ej, ja chcę nim kierować. Woohoo! I patrzcie, kibel tutaj lata. Dobry początek, nie? Quickly grab and chair and choose any position. And then bang that smackdown. Jak nie? Jaka kupa. A! A! Chwyć się tego krzesła! Czekaj. O! Nie! Wow. Chyba to nie tak miało być. Jeszcze raz. Nie! Chwyć się! <laughs> O, nie, dobra. Ja chcę wstać. Czekaj, złapiemy go. John! O. Patrzcie. Dobra. To nie ma sensu. O, fu! To nie ma sensu. Troll? Tak. Nie wypowiem się na ten temat. Może sobie posortujmy według ratingu. Nine, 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 impossible. Wow. I boom! Ja to przejdę. Czekajcie. Ja będę impossible.
Dobra, nie wyszło. Cóż. Glassfall. Jak nie? Nie, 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 nie! Przepraszam cię, synku. Rozbijżesz to szkło. No dobra. Skacz. Synku. No. Rozbijżesz to szkło, dziadu jeden. Jeszcze raz. No patrzcie, na takim małym... No nie da się tak... Ej, no! Ej, no ja się tak nie bawię. To jest nie fair. Can you survive? Tak, przetrwamy. A! Jeszcze raz. Nie, fuck. Jeszcze raz, to babcia nas nie zabije. A, babciu. Patrzcie, na jednym kole. Synku, przepraszam. A! Masz za swoje. Tu będzie jeszcze... Dziadek ninja, super. Synku, o! A, mam dziecko na... To twój kolega z podwórka, synku. Przepraszam cię, Tomciu. O! O, moje jądro! Jeszcze raz mi się spodobało. Będzie babcia ninja. <laughs> Synku! Ej, patrzcie, mi się tak noga wygięła. Jeszcze raz, jeszcze raz, ja to przejdę. Ha, babcia ninja. Ha. No kurde! Jeszcze raz. <clears throat> Mi się uda. Babcia ninja. Nie, babcia się... Jak ona to zrobiła? O nie, babciu, nie podaruję ci. Teraz będzie dziadek ninja, okej. Teraz będzie ta wielka bańka. Te strzały. Ja tak małych dzieciaczków, Tomciu. O, teraz strzeli. Teraz drugi raz strzeli. O, teraz nożyce dziadzia. Jedziemy dalej. Teraz dziadek z maczetą. Tak! Patrzcie, mój synek ma kolec w dupie. Nie rysuj. Tak, udało się! Fuck yeah. Test pilot. Nie wiem, dlaczego mam takie błędy. Jakie to fajne. Możecie mieć trochę głośne dźwięki. O, nie w tą stronę. O!
Aha! A meta już tak blisko. Tak! <clears throat> Patrzcie, noga mi wyskoczyła. Fuck, ja jestem najlepszym pilotem. Tak. Idea for new charter. Ale fajne. Ej, ja chcę do końca tak dolecieć. I startujemy! Jest czarownica. Patrzcie, mam odrzutową miotłę. Dobra, czyli to polegało na tym. Dobrze wiedzieć. Hungry Lone Mover. <gasps> There's my son! Nom, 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 nom. A, sąsiedzie, byłeś dla mnie zły przez całe życie. Om, niom, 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 niom. Nie, nikt ci nie pomoże, jestem morderczym dziadkiem. Zjem twoją nogę. Mikołaj to brednie. Niam, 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 niam. Patrzcie, nie ma nóg. Elfy, papa. Am, niam, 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 niam. Woohoo! <clears throat> To był taki krwawy poziom. Harpoon Arrow Fall. Idziemy nim. You can do it! Tak, wiem, że to mogę. Ha, widzicie? Jestem im... Mówiłem, że on ma niebieskie gacie! He? Mówiłem! No, nikt mi nie wierzył. Heart donation, dobra, zobaczmy sobie, jak serduszko leci. Dum, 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 dum. Dawaj, spadaj! I bym. Wow, pierdut. Zip.
Piu, piu, piu. Ale fajne. To jest moje kochane serduszko. Zium. Piu, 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 piu. Tak! Uuu, wygraliśmy! Heart Donation się w ogóle da wygrać? Get Blood Level Fix. Sprawdźmy ileś. <clears throat> Dobra. Bloody Level. <gasps> Jedziemy Mikołaj. Ho, ho, ho. Lecimy. Aha, przybieraj nóżkami, mój dzielny elfie. Gdzie? Moje dzielne elfie, przebieraj nóżkami. Nie! Nie, śnieg nam się skończył. <laughs> Fajne to było. Ciśniemy. Stop this plus new char. Nie! Nie lubię cię! Nie jesteś głupi! Ła, mój krzyż! No, o, to sobie zrobimy na końcu. Wait for... Dobrze, jedziemy. A, wow! A! Dlaczego on rzuca we mnie telewizorem? Nie, jeszcze jakaś pani z siekierą. Wow. Chcesz raz. Ty, synku, trochę szacunku wobec dorosłych. Masz po tej twojej głupiej główce. Nie mów, że mi to wbijesz w jaja. O! Moja szyja! O! Dobra. Lecimy dalej. Minefield. <clears throat> Tak, pójdziemy sobie mamą. Hała. Tu są miny, tu są miny.
I piękny backflip w wykonaniu... Mamy bez rąk i nóg. Rooftop Terror. Ciśniemy. Piękny backflip. Synku, jakie to było piękne. O nie! A, widzicie? Jestem mistrzu. Nie! Moja szyja. Dojedziemy do końca! Dajesz! Haha. Jeszcze raz. I synku, piękny backflip. I piękny backflip. Synku! Ała, mój... Ała! Take it easy! Ciśniemy. O! Okej, ciśniemy. Nie! Nie, to był próg zwalniający. Ja chcę jeszcze raz. Wzium. Zium. Synku, przepraszam. To nie moja wina, to ten głupi rower. A! Synku, ale nie, ja nie chciałem, to był wypadek. To ten głupi rower, zwrócimy go. Widzicie? Zwrócimy go. Tu będzie próg zwalniający. O, jak cywilizowany człowiek, powolutku. Tak, o, bez synka, ale było fajnie. Glass brick. O! Normal plus... Mi to, synku... Wow! Nie, nadziałem się. My to przebijemy. Fajne są jetwalle. O, to możemy sobie pojechać jetwalla zaraz. Ale to jest dla mnie po prostu łatwizna. A, ło, moja ręka!
Aha, to ja miałem jechać powoli. Dobra. Spróbuję sobie wyszukać Jetwall. Bo jetwalle są <clears throat> naprawdę spoko. Dobra, ścięło się coś, no i niestety, no nie mogliśmy wyszukać tych jetwalli. <clears throat> Dlatego sobie nie zagrałem w jetwalla. Ale jako ostatni nasz poziom miał być to Neon Heart Donation. <clears throat> A to jest nasz przedostatni poziom, w którym sobie przejdziemy przez... Nie! Moja noga! Trzeba amortyzować upadki. Nie, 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 nie. Nie! Uuu. Dawaj, spadaj w dół! Moja noga tam poleciała. Teraz poszukamy tego Neon Heart Donation. Neon Heart... Jest, Neon Heart Donation. I będziemy już powoli kończyć ten odcinek. Patrzcie, jaki labirynt fajny. <clears throat> I ciśniemy. Woohoo! Bam. Jak fajne napisy. To mi się podoba. Hello. Hello. Just wait. Wow, jaki to głośny. Please like my page. Zalajkowałbym, ale nie jestem zalogowany. Zalogowany. Dobra, w takim razie to był już koniec naszego piątego odcinka z Happy Wheels. Mam nadzieję, że się podobało. Mi się bardzo podobało. W takim razie komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. I cześć, do zobaczenia w następnym odcinku Happy Wheels.